Są na przykład trzy czy cztery panie, które trafiły do nas w strasznej, w strasznym stanie. Wszystkie mieszkają z synami, którzy, dwóch jest chyba uzależnionych od alkoholu, dwóch nie, no ale mieszkają z nimi, robili awantury, zabierali rzeczy, wynosili, yy, sprzedawali, robili afery w domu i tak dalej. One w ogóle w zasadzie nie funkcjonowały. Dostaliśmy, znaczy one do nas trafiły przez ośrodek pomocy społecznej. Zmiana, jaka w nich nastąpiła, w sumie można by było powiedzieć obiektywnie nie jest wielka, bo dalej mieszkają z synami. Ale po pierwsze, bardzo się wzmocniły wewnętrznie, stawiają tym synom granice, mają, mają wszystkie niebieskie karty cały czas, które są aktywne, czyli są monitorowane przez dzielnicowych, wiedzą, co zrobić w danym momencie. I to jest tak, że to jest taki system. Jak one się wzmocniły i znają bardziej swoje prawa i potrafią stawiać granice, to ta druga strona też zmienia pozycję.